Ech, mało krajów obchodzi, że jest u mnie wojna. Co za niefart, ledwo co moja armia daje radę, ale chociaż Rosja ma ogromne straty, i dobrze im tak. I co frajerze, coś ci się pomyliło. Bo kur, a prawie każdy kraj w Europie to obchodzi, i tak nie dasz rady, ha ha ha. Ech, tak właśnie wygląda mój front, ledwo obraniam swój kraj, oby ta wojna się skończyła. Bo moja gospodarka cierpi na tym, i moja populacja mocno spadła. Dobrze, że chociaż U S A mi pomaga. Chociaż dobrze, że Rosja też na tym cierpi. Elo Chińczyk, jak mówiłem, chciałem tu pogadać na świeżym powietrzu w spokoju, by nikt nas nie zauważył. I teraz chcę obgadać nasz plan na wojnę.
Jasne, musimy najpierw bardzo dobrze przygotować wojska, bo wiesz, że co się wiąże z tym, że U S A nas zaatakuje. Więc zacznijmy też produkować jak najwięcej atomówek, ile się da, i w ogóle najlepsze jest to, że ja mam te nowe nowoczesne atomówki, czy jak można je nazwać. I mam ich nawet fajną ilość. Postarajmy się też zebrać sojuszników.
To jest dobre, to na pewno sojuszników mamy trochę. Na pewno Białoruś, która jest moim przydupasem, X D. Mamy Koreę Północną, która by pomogła. Indie nie powiedziałbym, mamy z nimi dobre relacje, ale ty go nie lubisz. Więc on odpada, Pakistan oczywiście. No i spróbujmy namówić kraje, które nie lubią U S A lub Europy, by pomogli. Musimy też zaplanować, jak zaatakujemy. Bo moim celem jest akurat podbić Europę i Amerykę Północną. Jutro u mnie w tajnym bunkrze robię spotkanie sojuszników, o osiemnastej przyjdź tam. Witam wszystkich zebranych tutaj. Dzisiaj omówimy plan ataku na Europę i Amerykę Północną. Mam przygotowaną część planu ataku na Europę, ale są pewne szczegóły, na które musimy spojrzeć w Europie. Po pierwsze, witaj Serbio, cieszę się, że chcesz nam pomóc. Ale jesteś w środku Bałkanów. I to jest problem. Bo jak wybuchnie wojna, twoje tereny mogłyby być okupowane. I niestety będziesz się musiał pogodzić z tym. Oczywiście całe wojsko twoje by po prostu wyruszyło do mojego państwa. I po prostu odbijemy twoje tereny. Mam nadzieję, że ci to pasuje, no nic innego nie zrobimy. Chyba że ja i inni wyślemy tam wojsko, ale wtedy Unia Europejska nas otoczy. Więc nie możemy tak zrobić. Nie, nie, nie. Ty debilu. Na pewno nie dam się tak łatwo. Popier, oliło cię. Wyślesz wojsko i kropka. Nie zgadzam się na upadek mojego kraju. Ale Serbio, my po prostu odbijemy potem tereny. Bo to zbyt ryzykowne. Zamknij mordę, debilu. Nie będę znikał z mapy. Nie chcę, żeby się że mnie śmiali, że zniknąłem z mapy. Pier, olsie. To wynocha stąd, jak ci się nie podoba, a żebyś wiedział, Rosjo. Jeszcze się zdziwisz. Ale się wkurzyłem.
Teraz będę podbijał, bo jestem zdenerwowany. Ej, ty buntowniku na dole. Czemu znowu masz problem? Teraz będziesz w pełni serbski. Dołączaj do mojego kraju albo atakuję cię, na pewno się nie dołączę. Spadaj buraku. Teraz przesadziłeś. No nie. Gorzej nie mogło być. Zostaw mnie. Litości. Po prostu będę się ciebie słuchał. Zamknij się. Ej, co ty robisz? Co za nieudacznik. Teraz podbiję całe Bałkany. Ej ty debilu. Właśnie zaatakowałeś członka NATO. Nie będziesz tu nam podbijać. Co ty kurwa odpierdalasz? No nie, tylko nie to, ale ja tu wrócę. Dobrze, to plan mamy omówiony. Podsumując, pierwsze co to przygotowujemy armię jak najlepiej się da. Moją dużą część wojska atakuje kraje bałtyckie wraz z Białorusią. Białoruś pomaga mi z Ukrainą, wysyłam dużą falę rakiet na Ukrainę i na Bałtyk oraz Finlandię. Wy Chiny uderzacie falą rakiet do Tajwanu. Głównie na bazy wojskowe i wojska oraz Chiny wysyłają kilka tych nowoczesnych potężnych atomówek i kilka fali rakiet. Korea Północna uderza w Koreę Południową falami rakiet, a potem wojskami. Ty Meksyk szykujesz armię pod granicą ze Stanami, i od Meksyku wysyłamy wielką falę chińskich i rosyjskim rakiet i od Meksyku wysyłki atomówki w Stany, głównie w stolice i w bazy wojskowe i w miejsca, które są ważne dla Stanów. Arabia Saudyjska, ty uderzasz swoimi wojskami i rakietami i bombami w Kanadę. Chiny oraz ja też wysyłam wojska do Kanady, by łatwiej było Arabii pokonać Kanadę. A kiedy dotrzemy z Kanady do Stanów, uderzamy w nie. W Europie jest oczywiście nieco trudniej, bo jak Ukrainę pokonamy, Litwę, Łotwę i Estonię oraz Finlandia, sprawy się komplikują. Ponieważ mamy kraje tam jak Polska, Niemcy, Francję, Włochy, Wielką Brytanię oraz Hiszpania, którzy są silnymi krajami. Więc tu zrobimy Pakistan i Iran, Libia, Algieria, zaatakują Hiszpanię i Francję oraz uderzą atomówkami chińskimi i rosyjskimi w te kraje. I właśnie zapomniałem wam powiedzieć, że Iran, Libia oraz Algieria też są w naszym sojuszu, ale nie mogli tu przyjść, więc to jest nasz plan. Oczywiście kiedy wykończymy te kraje, które są w planie głównym do podbicia, wykończymy po nich resztę Europy i resztę małych krajów w Ameryce Północnej. To wszystko w planie, a teraz wam pokażę nagranie z drona, który nagrywał, jak Serbia podbija Bałkany. X D.
Musicie to zobaczyć. A żebyś wiedział, Rosjo. Jeszcze się zdziwisz. Ale się wkurzyłem. Teraz będę podbijał, bo jestem zdenerwowany. Ej, ty buntowniku na dole. Czemu znowu masz problem? Teraz będziesz w pełni serbski. Dołączaj do mojego kraju albo atakuję cię. Na pewno się nie dołączę. Spadaj, buraku. Teraz przesadziłeś. No nie. Gorzej nie mogło być. Zostaw mnie. Litości. Po prostu będę się ciebie słuchał. Zamknij się. Ej, co ty robisz? Co za nieudacznik. Teraz podbiję całe Bałkany. Ej ty debilu. Właśnie zaatakowałeś członka NATO. Nie będziesz tu nam podbijać. Litości. Please. X D D D D D D D. Ale to było śmieszne. Co za głupek zaatakował NATO. I zniknął z mapy. Haha. Lalala, ale fajny jest dzionek dzisiaj. Fajnie byłoby być większym, bardzo chciałbym mieć królewiec. Bo przecież to nie ma sensu, że kurde oni muszą go mieć. Ja lub Litwa powinniśmy go posiadać. Ale co zrobić? Niestety tak jest. Mam pomysł, zapytam się Czech i Słowacji o Unię. Wtedy będziemy razem potężniejszym krajem. I będziemy dominować mocno. No elo, siemanko mordeczki. Mam do was pytanie. Czy chcecie się zjednoczyć ze mną? Będziemy wtedy jeszcze bardziej potężniejsi i będziemy bardzo dominować Europę. Okejka Polsko. To jest świetny pomysł. Ja też się zgadzam. Dobry pomysł, w dodatku mamy bardzo podobne języki. Ludzie będą się mogli dogadywać. Czas się zjednoczyć. Ogłaszamy. Oficjalnie jednoczymy się w Unię Słowiańską.